Ja jestem fagata sexy cipka spod Konina. Dupa taka duża, że jej szkoda nie wypinać. Jak nie masz sześciu zer na koncie, nawet nie podbijaj. Dziś loty private jetem, kiedyś luksus to był free now. Dziś wakacje w L A, kiedyś było to marzenie. Wszędzie gdzie nie wejdę, to robię wrażenie.
Co się, co, co się dzieje u Mamona? To Mamon gra na gitarze? Co jest kurwa? Czemu, czemu on to puszcza? <laughs> Co jest? Co jest? Kurwa, jakiś nowy rozdział się zaczyna, tylko nie wiem jaki. Bo to jest wynikiem czegoś, że on to puszcza. Wynikiem czego? Co się stało? Nie, kurwa, aż nie mogę patrzeć. Słuchaj, co jest? Czemu? Faza akceptacji. Weź, kurwa, co to jest? Jutro będzie za to... A on jest trzeźwy. Jest trzeźwy? No to ja u siebie tego nigdy nie puściłem, bo uważałem, że to no...
Ogólnie oni outside nie walczą, nie? Tylko tam.
Żegnajcie nam dziś hiszpańskie dziewczyny, żegnajcie nam dziś marzenia ze snów. Ku brzegom angielskim już ruszać nam pora, lecz kiedyś na pewno wrócimy tu znów. Heja! I smak waszych ust, hiszpańskie dziewczyny, w noc ciemną i złą nam będzie się śnił. Leniwie popłynął znów rejsu godziny, wspomnienie ust waszych przysporzy nam sił. Niedługo ujrzymy znów w dali Cape Deadmouth i głowę baranią sterczącą wśród wzgórz i statki.
Nice. Sneakers podkreślenie P L. pięć złotych. Tuszololo, jedziesz na targi w marcu? Jak tak, to powiedz P L Z którego dnia, bo chciałbym zdjęcie z tobą zrobić.
Jeszcze do gościa, który chce kupić ode mnie weedu weedu. Chyba tutaj stoi. A, to nawet koleżanka. Oh, hello lady, you want to smoke some good Polish weed? Ości kurwo! Ości kurwo! Przestań! Proszę, proszę! Nie, nie, błagam, nie, nie, nie! O kurwa.
Ała, nie, no!
Wareza? No to zajmiemy ich.
Ja mam tylko lornetkę jak coś.
Idę do pięćset koła, strzelajcie do nich póki kurwa ten. Spierdalam.
Jeszcze bańka?
Szybko idę schować. Zabierajcie, zabierajcie im łup, kurwa. E, nie żartowałem, kurwa!
Kurwa! Żartowałem, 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 żartowałem.
Ja pierdolę.
Ja pierdolę, on tam trzech rozjebał. Rozjebał ich trzech?
Patar jest zawsze.
Siema, jak się masz?
Siema, siema Patar. Dobrze, dobrze. A ty jak się masz?
E, dobrze, dobrze, dobrze.
Słuchaj, będziemy musieli troszeczkę popierdzieć.
E, pierdzisz, kurwa.
<laughs> Yes, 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 słuchaj.
E.
Uh, listen to me, Patar. There is a... I saw my lookalike in the city, you know?
Ah.
Yes, but my boys are out of the city. Could you help me, me with beating uh, their asses?
Ah. Where is he?
Uh, I saw him at the hospital like five minutes ago.
At the hospital?
Yes.
Mm. You find him, you call me.
Okay, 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 dobrze.
I will put him in the back of my... Dobrze, dobrze.
Dobrze, dobrze, dobrze. Zadzwonię.
Yeah.
I will call you, zadzwonię.
Co do chuja?
Stary, da się w śniegu.
Co?
No zobacz, zobacz.
No co?
W śniegu da się mazać.
Co się da w śniegu?
Mazać.
Chun-Li nie spieszył się. Chodził bardzo powoli. Wiedział, że ani policja, ani przeciwne gangi nie mogą go tknąć. Ale tak tylko mu się zdawało. Nie wiedział, co czeka go jeszcze tego wieczoru. Co mnie kurwa czeka tego wieczoru? Ciekawe. Pewnie kurwa nic.
Kolega.
No dosuwać kobietę do barierki, chwytać e, jedną i drugą rękę barki, barierki i kobieta ci nie ucieknie. I ona się czuje tak trochę e, uwięziona.
No, no.
Ale to chyba też musi chcieć, nie? Ona.
Nie.
Sparta!
We died in hell! They are the hunters of men's souls.
No, Kesiu skórkę.
They cannot be
Tutaj mi stanąłem, patrz to.
Not these immortals. Immortal.
Kurwa! Ale dobra, ale dobra!
I co? I co? I co? I co, kurwa?
Z kopnięciami! Z kopnięciami.
osiemnaście? Na pewno? Nie czytaj czatu, skup się. To będzie trudne na początku, potem, potem tylko z górki, to jest najtrudniejsze. Nie patrz na czat.
Lecimy, kurwa, lecimy, lecimy.
Pokazuję czas, w końcu mam go full. W końcu mam czas, żeby robić to gówno tak jak chcę.
Kurwa, no nie! Ale i tak, ale i tak druga, druga!
Ale nie ma co, kurwa! Dlatego Rico Wells, nowe zespoły w szafie, dziwko, zobacz co tu flex. Elegancja, chodzę z moją elegancją. Otwieram drzwi, jakbym patrzył złotą kartą. Ma pojebany napęd, ale zacina się płyta, to wymijam temat, szybko robię swoje ruchy z gracją. Kierunek to patio, żeby nigdy nie zabrakło. Podziwiamy za to tam cierpienie, nie dotykam, mam na karku dziewiętnaście lat, widzę całe miasto. Dziwko, all day fresh, dbam o swoją cenę, tak jak dbam o uzębienie. Mam na uszach kurwa diament wyjebane, mam na cenę, nie obchodzą cenę, kiedy chcę na szyi.
Dwa. Dwa, bardzo dobrze. dwanaście odjąć dziesięć.
Mu dało.
Dobra, słuchaj, chuj z tym, bo gadka się nie klei, ja spierdalam.
no.
Trzymaj się. <laughs> Nie no, akurat gadka się kleiła, ale... Aku, akurat gadka... Halo, halo, halo! Halo, halo.
Halo, kurwa,
halo!
Halo, kurwa, halo! Słychać! Halo! Soraka! A ty masz prosto ze słupa internet ciągnięty, że ty neta nie masz. <laughs> O chuj ci chodzi, bo ja już nie wiem teraz. Halo!
Ej, ale w chuj skam to Nepal, tyle żeśmy kurwa czterdzieści dolarów nas ojebali.
no
Przygotowany na swojego rywala i teraz chce zaatakować rampę. Puszcza to Glaive dość ryzykownie, trzech zawodników puścił Glaive! Ależ to wymyślił! Mastermind!
Domknięcie, no i Fred trafia.
Jeba ci! Ruski jebany!
Kurwa!
No, o.
Zajebiście, super, kurwa!
No, muszę przyznać, że Friends to bardzo...
Tylko nie wiem, czy rzeźnik jest w domu.
Tu skrzynka pocztowa numeru sześć sześć zero zero.
Robić na kiku chyba, nie?
Ej, zajebali mi bana, chłopie, na YouTube'a.
Co?
Kurwa, ty wylazłeś, debilu, na moim głównym kurwa, kanale, na streamie na N S W, debilu jebany. Ty kurwa kretynie!
O kurwa ma!
Ej, nie mogę wejść na YouTube, na swój, na główny kanał, ty k-
Chłopie!
Ej, mam bana...
Ale to było na prywatnym!
A... No i chuj, ale mam bana na całego YouTube'a, kurwa! Na całego YouTube'a mam bana! Ty widziałeś, ty kurwa kretynie, tam było kanałów?
Ale chłopie! Kurwa, to było prywatne, to skąd mogliśmy wiedzieć, że to chłopie ktoś śledzi?
No.
Jak to tylko ty widziałeś?